Witajcie, z tej strony Sebastian, a witam Was znowu z podróży. Nie wiem, czy uda mi się coś racjonalnego nagrać, tylko czy uda mi się e, wywlogować, że znowu byłem na statku, a znowu byłem w Rotterdamie, kurczę. Do, naprawdę to było takie prawdziwe T G V. <laughs> Bardzo podobny wyjazd do tego poprzedniego. Dosłownie identyczna droga, dlatego też nie nagrywałem tego, a musiałem się skupić na, e, na projekcie, który był dosyć wymagający. Dwa dni na statku spędziłem. I żeby nie było, że Sebastian zawsze bierze Fiata Pandę, a potem narzeka, że, że za mało są, za mało miejsca. No okej, przyznaję, znowu chciałem mały samochód, bo to tańsze dla klienta, ale dali mi coś większego i muszę wam pokazać coś, bo, bo pierwszy raz takie bajery widzę. <laughs> Więc tym razem dostałem Mercedesa C L A i zobaczcie, on wygląda jak statek kosmiczny w środku. Zobaczcie, nawet wszystkie te wyloty powietrza są podświetlone fajnie. No ciekawie się to prezentuje, mam nadzieję, że da się to wyłączyć, bo jak się nocą jedzie. Dlatego teraz szybko to nagrywam, bo jest szósta rano, tam szósta dwadzieścia i jeszcze widać fajnie to podświetlenie, za dnia pewnie słabiej. Tylko ciekaw jestem, czy to właśnie w czasie jazdy, jak jest całkowicie ciemno, to czy to, czy to nie przeszkadza. W każdym razie bardzo fajny samochód, tylko w automacie to jest akurat. Tylko też trochę czasu zajęło, zanim się zorientowałem, jak tu się wszystko obsługuje, dlatego że wcześniej jeszcze nigdy Mercedesem nie jeździłem. No dobra, postaram się nagrać coś, jak już, jak już dojadę, opowiedzieć o tym, opowiedzieć o tym projekcie, dlatego że był dosyć interesujący. A teraz co, bezpiecznej drogi. No, trzymajcie się i do zobaczenia pewnie na lotnisku gdzieś. Zobaczcie, jak się stoi na światłach, to kamerka jest też włączona <laughs> z przodu. Może to w czymś pomaga. Chciałem tylko dodać, że to jest C L A, C L A wersja tego samochodu i mam swoją nawigację włączoną, dlatego że w tej ich nawigacji nie potrafiłem znaleźć miejsca, gdzie się statek zatrzymał. Jednak musiałem korzystać z Marine Trafiku i potem się jakoś tam posiłkować i tak dalej, bo był problem, żeby coś znaleźć, no nie? Normalny adres znajdzie, ale jeżeli chodzi o porty, o doki, no to, no to różnie to bywa. Tylko jeszcze szybkie ujęcie, jak ten samochód wygląda z tyłu. Sam jestem ciekawy, dlatego że bardzo przyjemnie się nim jechało. A teraz rozglądam się za samochodem. Nie jest zbyt duży, ale dla jednej osoby to chyba okej, co? Ma też dach panoramiczny. Naprawdę bardzo fajny samochodzik. Nie mam pojęcia, ile takie coś kosztuje. Ale bardzo ładnie się prezentuje. I ogólnie nie ma co narzekać na jazdę pod żadnym względem. W końcu Sebastian nie narzeka na samochód. <laughs> No. Dobra, teraz szybciutko trzeba oddać samochód i iść się odprawić. Ach, żeby tym razem nie chcieli ode mnie żadnych, żadnych rzeczy na lotnisku, bo to różnie bywa. Czasami chcą testy na, na koronawirusa, czasami nie chcą. Dlatego jestem odpowiednio wcześniej, żeby w razie czego sobie ten test zrobić. Do później.
No witam Was ponownie. Jestem już tutaj na lotnisku, czekam na samolot. Pozwolę sobie takie ujęcie zrobić. E, hmm, ciężko mi widać, no nie szkodzi. W każdym razie opowiem Wam, co na tym statku zrobiłem, ok? Dlatego, że wielu z Was jest zainteresowanych takimi kwestiami technicznymi. Często mówię, że latam na statki, ale nie wiecie, co tam robię, jak taka praca wygląda. I ostatnio, gdy o tym wspomniali, wspomniałem, to z wielu was, wielu z Was zauważyło, że to jest interesujące i chcieliby usłyszeć takie coś częściej. E, tylko też na wstępie chciałem za-, podziękować za bardzo duże zainteresowanie tym materiałem dotyczącym turbin wiatrowych. No, no dziękuję <laughs> i tyle. Na razie to przemilczę. Na pewno nagram jeszcze jakiś dedykowany materiał na ten temat i zastanawiam się, czy nie nagrać tego samego filmu, tylko że po angielsku, ewentualnie czy nie wrzucić napisów do tego filmu, a może jakąś krótszą wersję właśnie po angielsku nagrać, gdzieś tam wrzucić na LinkedIna, może podać jakieś więcej szczegółów, może jakieś informacje, nie wiem, no takie, które jeszcze gdzieś tam pominąłem. Dobra, teraz przejdźmy do rzeczy, co tutaj robiłem na statku. Tak więc skontaktowała się z nami, o, karetka. Skontaktowała się z nami załoga, powiedzieli tak dosyć lakonicznie, no, że mają problem z systemem, że niby nic wielkiego, że ogólnie to działa, ale coś tam nie do końca działa i trzeba by się temu przyjrzeć, czyli trzeba zrobić inspekcję. No to pojechałem zrobić tą inspekcję, nie dostaliśmy żadnych szczegółów, co powinienem jeszcze ze sobą zabrać, dlatego że tak mówię, e, mówili, że ogólnie system działa, prawda? Tylko trzeba mu się przyjrzeć, bo coś tam, no sami nie wiedzieli dokładnie, co jest nie tak, ale wiedzieli, że jakieś zaburzenia w tej pracy systemu są. No i tak, teraz pozwolę sobie, wiadomo, nie będę mówił żadnych szczegółów odnośnie tego statku, bo, bo, bo nie mogę, ale nie mogę, nie chcę i tak dalej, ale mogę powiedzieć, jakie problemy tam spotkałem i tak nie będziecie w stanie zidentyfikować, który to był statek. Od czego tu zacząć? Ja będę czasami wyłączał kamerę, bo będę sobie przypominał, co tam jeszcze było. Ok, więc po kolei. E, najpierw zrobiłem taką inspekcję, zawsze się robi taką inspekcję visual, tak, no, visual inspection to się nazywa. No i obejrzałem sobie ten systemik, ogólnie nie było najgorzej, ale cuda się zaczęły, jak tylko włączyłem zasilanie, albo jak tylko chciałem włączyć ten generator. E, tak, zaczęło się od tego, że od razu z grubej rury shutdown, e, ponieważ jeden z czujników pokazywał temperaturę osiemset pięćdziesiąt stopni. To są czujniki R T D P T sto, e, takie trzyżyłowe, no to od razu się zorientowałem, że coś będzie albo z, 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 z tą kartą R T D w sterowniku, albo coś będzie z tym, z tym właśnie czujnikiem. Podłączyłem mój zadajnik prądowo-napięciowy, on też ma możliwość symulowania i częstotliwości, i właśnie termopar i tak dalej. Przetestowałem, okazało się, że moduł analogowy jest w porządku. Przyjrzałem się potem temu czujnikowi, no i co, i czujnik był uszkodzony. Udało się na szczęście znaleźć podobny, rozbebeszyć go, podmienić tam po te Te elementy aktywne, no i okej, rozwiązany problem, czyli pierwszy to był z tą, z tą temperaturą. Następnie czujnik tlenu pokazywał złą wartość, pokazywał tam czternaście procent, podczas gdy w powietrzu mamy dwadzieścia jeden procent. To już była grubsza sprawa, dlatego że okazało się, że mówią mi, że dopiero co wymieniali ten czujnik, bo ten czujnik jest dosyć drogi, dopiero co go wymienili, no ale nie każdy wie, że ten czujnik od momentu wyprodukowania działa przez dwa lata tylko, nawet jak jest szczelnie zamknięty, tak, tak próżniowo one są zamykane, to i tak wtedy maksymalnie dwa lata działa. Więc możliwe, że trzymali go gdzieś na składzie przez dwa lata, zamontowali i co, i od razu okazało się, że i tak nie działa, prawda? I najlepsze jest to, że czy na szczęście też mieli na statku taki czujnik, więc go podmieniłem. Dalej nie działało to prawidłowo, a to dlatego, że próbowali tam skalibrować to, grzebali w analizatorze, no i cały analizator był, no zwyczajnie wszystko było źle poustawiane, no więc zająłem się też tym analizatorem. W sensie skalibrowałem to wszystko i tak dalej. Kolejna sprawa, która tam była, to nie działał heater. Grzałka tam jest bardzo, bardzo ważna, można uszkodzić membrany, jak się tej grzałki prawidłowo nie używa. No i okazało się właśnie, że grzałka nie grzeje. I pojawiał się jeszcze heater safety contactor trip, taki, taki alarm. No i otworzyłem tą szafkę z tym, z tym, tam gdzie jest to sterowanie do grzejnika, od razu się rzuciło w oczy, że jeden z takich trójfazowych bezpieczników jest wywalony, włączyłem go, dalej heater nie działał, no i okazało się, że nie dostaje sygnału, bo, bo dostaje taki sygnał od czterech do dwudziestu miliamperów ze sterownika, no i ten sygnał do niego nie dochodził. No jak sprawdziłem, to okazało się, że jeszcze jeden bezpiecznik, który w innej kabi-, w innej szafce sterowniczej jest też taki bezpieczniczek, który, e, odpowiada za doprowadzenie zasilania do, e, karty wyjściu właśnie takich analogowych i on był spalony i dlatego ten sygnał do sterownika, do tego, do tego heater kontrolera nie trafiał. Czyli to była kolejna kwestia. Co tam jeszcze? Pojawiał się, słuchajcie, alarm, <laughs> alarm zaworów. I to była grubsza sprawa, e, dlatego że okazało się, że na, e, że na deku, jak jest taka rura, która, którą trafia azot do zbiorników, to jest bardzo ważna rura, dlatego że, znaczy bardzo ważne zawory to są, dlatego że one chronią e, strefę bezpieczną, one izolują strefę bezpieczną od niebezpiecznej i chronią, żeby zbiornika, jak jest backflow, jakiś taki zwrotny przepływ tych gazów, żeby on nie dotarł do strefy bezpiecznej, właśnie po to są te zawory. No okazało się, że one nie działały jak trzeba, e, problem był z aktuatorami, nie obracały się w pełnym zakresie. Jakiś łobuz tam zdjął te aktuatory, obrócił te zawory ręcznie, założył z powrotem te aktuatory. Zwyczajnie zawory były cały czas w pozycji otwartej, co tak no nie bardzo, <laughs> że tak powiem, ale udało mi się to rozpracować, udało mi się zorientować, że ktoś tak nabroił, no i naprawiliśmy to. Tylko to było, żeby nie skłamać, pięć osób, pięć godzin. Tyle czasu to zajęło ta, ta jedna, jedna drobna rzecz.
E, z czym tam jeszcze był problem? A z innym zaworem, słuchajcie, był też problem. Taki zawór, który decyduje o tym, czy produkt, czyli ten azot, idzie do wentu, czy tam w atmosferę idzie, czy idzie do linii produktu. I to jest zawór, zawór trójdrożny. No i on też zaskoczeni, bo jak włączą system, to dmucha zarówno do jednej linii, jak i do drugiej. No to znaczy, że no co okazało się, że wymieniali ten zawór na jakiś nowy, bo stary im na, nawalił. No i źle ten zawór trójdrożny był, był ustawiony. Więc znowu trzeba było zdemontować ten zawór, poprawić go, zamontować ponownie. Dacie się chwilkę zastanowić, co tam jeszcze było? No, był jeszcze brak wydajności, taki całościowy brak wydajności systemu, ale to właśnie z tego, co rozpracowałem, to wynikał z tego, że e, jako że nie działał heater, to następował spadek temperatury tego powietrza w systemie, a jak spada temperatura gazu, to, gazu, to wiecie, co się dzieje. No, woda się kondensuje, tak? Tam wytrąca się woda i te cząsteczki wody, gdy trafiają z dużą prędkością do, do membran, uszkodzają, tak przebijają się przez tą mikrofibrę, która jest w środku i zwyczajnie uszkadzają. No i następuje degeneracja tych membran, spadek wydajności, nowe takie membrany mają efektywność, można powiedzieć, no, no nie będę wchodził w szczegóły, jak się to bada, ale one miały no, jakieś sześćdziesiąt czy tam nawet osiemdziesiąt procent mniejszą wydajność niż nowe membrany i właśnie wynikało to z tego, że uszkodzone zostały te membrany na skutek uderzeń cząsteczek wody w środku w tej mikrofibrze. No pozamiatane trochę, dlatego że jedna taka membrana kosztuje, zależy gdzie się je kupuje, ale można liczyć jakieś dziesięć tysięcy dolarów za sztukę, tak? Oni tego mieli sporo, więc sporo do wymiany tam jest. No ale takie rzeczy się zdarzają. I co jeszcze było? No i przy okazji zrobiłem oczywiście backup, czyli podłączyłem się do sterownika, zrobiłem backup ze sterownika, z panelu operacyjnego, operatorskiego. No i coś tam pewnie jeszcze było, coś tam jeszcze było, ale to już nie będę może tak, tak dokładnie sobie tego przypominał. W każdym razie, jak widzicie, no było tego trochę i dlatego nie wyrobiłem się, bo miałem na to tak, przyjechałem o godzinie chyba trzynastej na statek, byłem oczywiście już taki śpiący, bo o trzeciej w nocy wyjechałem. No jak przyjechałem o tej trzynastej, to popracowałem do wieczora, a na drugi dzień około trzynastej już miałem wracać, bo o dziewiętnastej samolot. No i około właśnie godzin tam dwunasta podjęliśmy decyzję, że jednak zostaję do, do następnego dnia, no bo nie wyrobiłbym się z tym wszystkim, za dużo tego e, zwyczajnie było, prawda? Samo napisanie raportu potem zajmuje około jakieś, na jakieś trzy godziny czasu mi zajęło. Ale ogólnie no feedback jest taki, że... <clears throat> A, czekajcie, jeszcze tam jeden, jeden bardzo duży problem, który mi się przypomniał, to był, słuchajcie, zawór czystości. Z zaworem czystości były jaja, dlatego że to jest taki zawór, który no, reguluje back pressure w membranach, czyli on się otwiera i zamyka automatycznie, regulując przepływ. I jak ten przepływ jest zmniejszony, to rośnie ciśnienie w membranach i wtedy cząsteczki tlenu mają więcej czasu, żeby tak jakby bokiem opuścić tą membranę, właśnie używając tej takiej fizycznej e, anomalii, nie, nie, nie anomalii, no ale fizy- o, zjawiska, zjawiska fizycznego polegającemu właśnie na permicie. No nie, nie potrafię tego wyjaśnić po polsku. Whatever. W każdym razie Yy, W każdym razie okazało się, że problem jest z tym zaworem, nie z zaworem samym w sobie, tylko z I P konwerterem, który jest do niego przyłączony. I P konwerter to jest takie urządzenie, które zamienia sygnał elektryczny, właściwie prądowy, tam właśnie też cztery do dwudziestu miliamperów to jest sygnał, zamienia na sygnał pneumatyczny. Czyli jeżeli podajemy mu na ten I P konwerter cztery miliampery, to wtedy ten zawór jest zamknięty. Jak podajemy dwadzieścia miliamperów, to on jest w stu procentach otwarty. Tymczasem bez względu na to, jakie tam, jaką wartość tego prądu mu podawaliśmy, to on cały czas był otwarty tak samo. E, I ta otwartość zależała od tego, tam są takie potencjometry i tymi, jak tymi potencjometrami się usta-, e, potencjometrami tak ustawiło się, tak był otwarty. Czy mogłem w pełni otworzyć, w pełni zamknąć, ale zupełnie nie reagował na te, e, na te, właśnie na ten sygnał. No i tutaj akurat nic, absolutnie nie byłem w stanie z tym zrobić. Sprawdziłem ustawienie, bo tam są, tam jest dziesięć dip switchy, dip switchy, y, trzy te potencjometry i tam Bóg wie co jeszcze. I no wszystko było w porządku, ale nie mogłem tego w żaden sposób skalibrować, nic z tym zrobić. Zwyczajnie jest uszkodzony, ale to już się nie pierwszy raz z tym spotykam, one dosyć często ulegają awarii, tak więc tutaj nic nie mogłem zrobić i oni, e, muszą zamówić sobie nowy. A na ten czas, dopóki ten nowy nie będzie zamówiony, to pokazałem im, w jaki sposób kom-, e, ręcznie kontrolować właśnie przepływ, to ciśnienie i tak dalej. I to było dosyć istotne, bo od tego też, e, zależy, no, jaka czystość tego produktu będzie. Tym osobom, które nie są w ogóle techniczne, których to nie interesuje, to przepraszam, ale uprzedzałem na początku filmiku, że jednak o tych sprawach porozmawiam. No i słuchajcie, jaki teraz jest dalszy plan? W ogóle miałem tutaj zostać jeszcze chwilę, bo kolejny statek się tutaj w Rotterdamie szykuje, ale coś tam jeszcze nie, nie jest to do końca pewne, więc nie ma sensu w ciemno siedzieć, płacić za hotel. E, tak więc wracam do Polski. E, zrobiłem sobie już testa koronawirusowego tutaj na lotnisku. E, taki antygenowy kosztuje sześćdziesiąt dziewięć euro, a najdroższe tutaj są nawet po dwieście pięćdziesiąt euro. Niezłą kasę trzepią. Zwłaszcza, że jak ja wi-, ja widziałem, w jaki sposób te testy anty-, antygenowe są wytwarzane gdzieś tam w Indiach na, na podłodze, w jakichś tam <laughs> chatkach przez dzieciaki tam robione, a szkoda gadać, naprawdę. E, prawdopodobnie koło jednego euro kosztuje taki, nawet pewnie taniej, kosztuje taki test, a potem kasują człowieka siedemdziesiąt euro, żeby taki test sobie zrobić. No ale tego ostatnio to już przerabiałem, miałem dużo kłopotów przez to, że tego testu sobie nie zrobiłem, nie odpuścili mi i tak dalej. Więc teraz już nie pozostaje nic innego, jak ten test zrobić. Oczywiście można się zaszczepić, ale będę się przed tym zaszczepieniem bronił tak długo, jak to będzie możliwe. I nie, nie, w ża-, w żaden sposób nie, nie mówię, że ci, co się szczepią, to popełniają błąd, broń Boże. Tylko jestem zdania, że każdy sam za siebie odpowiada, jesteśmy dorośli. E, wiem, że, e, osoby zaszczepione również dalej zarażają, więc to jest taka, taka troszkę polemika. Ten dialog, który jest prowadzony przez rząd i tak dalej, jest nie do końca prawdziwy, nie do końca uczciwy. No, bierzemy za siebie odpowiedzialność. Ja stwierdziłem, że nie chcę się, nie chcę się szczepić, dopóki to nie będzie naprawdę niezbędne. A co przez to mam na myśli? Jeżeli to nie będzie jeszcze bardziej uciążliwe. Bo teraz ja wydaję, no żeby nie skłamać, ale czasem no jakieś dwa tysiące złotych miesięcznie wydaję na te testy.
Ale ja mam to z powrotem, tak? Dlatego, że ja obciążam klienta i mam te pieniądze z powrotem, więc sobie mogę na to pozwolić. No ale jeżeli ktoś podróżuje jakoś turystycznie i sam sobie taką, musiałby takie koszty ponosić, no to pewnie nie miałby wyjścia i by się już wtedy zaszczepił. Dobra, bo tutaj zboczyłem z tematu, a to też jakby nie patrzeć, taka kwestia związana z moim podróżowaniem, z moją pracą. Tam był samolot za mną z tyłu. Był i znikł. <laughs> Dobra, to chyba będzie, to chyba będzie tyle. Um, no, jak mi się to, jak coś mi wpadnie jeszcze do głowy, to, to, to wam się nagram. Zaraz idę po coś do picia i lecę, oczywiście tak jak zwykle lecę do Warszawy, a w Warszawie mam przesiadkę, będę leciał do Katowic. No, trzymajcie się, pozdrawiam, w razie gdybym się już nie dogrywał, ale może coś tam jeszcze wrzucę. No hejka.